Słuchajcie, dobrze, że akurat mam rekord. Do czego służy oglądanie shortsów i innych TikTongów? To będzie najbardziej cicha wycieczka, jaką odbyliśmy z dziećmi. Coś tu się rozbiegło, nie gdzie iść. Nie gdzieś. Rozdzielamy się. Dzień dobry, w kolejnym dniu. E, wczoraj za dużo nie kręciliśmy, bo włączył nas się taki tryb chill. Dzisiaj przepiękna pogoda, postanowiliśmy zebrać się i tutaj zwiedzić pobliski Człuchów. I naszą uwagę przykrył, e, przykuł punkt, który zwie się zamkiem, Zamkiem Krzyżackim. Więc jedziemy zobaczyć, tak żeby ruszyć tyłeczki e, z, z miejscówki. A, w międzyczasie sprzedam wam małą ciekawostkę. Wczoraj braliśmy prysznicę. Wszyscy. I z, jakbyście się zastanawiali, ile zużywamy wody, to tak jest totalna ciekawostka, zupełnie off topic tego, co teraz się tutaj dzieje. E, Zużyliśmy około pięćdziesiąt litrów wody. I to tyle, co chciałem powiedzieć. Szybka to była wycieczka, już jesteśmy pod zamkiem.
Patrzcie, biorę case'a. Case'a tutaj sobie wkładam. Robię tak.
Mhm. Do czego służy oglądanie shortsów i innych TikTongów?
A, nie trzyma się, czekajcie.
Yy, cięcie.
Wy, wytnie się to. Chwila, chwila.
Yy, stres zjada młodą youtuberkę, po co ci się pali latarka, ale dobra.
Mam tremę, mam tremę.
To nieważne.
Dobra, widzicie?
I co? I teraz tak chodzisz?
Bluzka z telefonem!
O kurcze. To, że tu jest Człuchów i że tu jest Malbork, to luz, nie? Ale tu jest Lębork. Proszę bardzo, szlakiem zamków i fortyfikacji. Oczywiście, e, czym by było takie wyjście bez chociaż pojedynczego wrócenia się do samochodu? Jaśminie kurtki nie wzięliśmy. Się wróciłem, nie? Tu się rysuje całkiem fajny widoczek. Wbijamy się tutaj. Już takim urokliwym mosteczkiem. Nie wiem, czy to, co robimy, to jest dewastacją jakiegoś zabytku, czy tu można wchodzić? Gdzie pisało, że można?
Nie pisało, że nie
Nie pisało, że nie można. Aha, okej, rozumiem.
Ale...
Mała zadyma przy kasie. Ale już prawie wchodzimy. Mamy audioprzewodniki. Pokaż audioprzewodniczek. Tak, oderwani od komórki będą patrzeć w audioprzewodniki. Super. Co tam ktoś do ciebie mówi? Cześć Jonasz, znajdujesz się w holu wejściowym. Miło mi, że odwiedzasz mój zamek. Krzysiek oszukał system. <laughs> Zainstalował Movie Guide'a. Wjazd razem z audioprzewodnikami kosztował nas tutaj czterdzieści sześć złotych, więc w ogóle mega spoko cena, nie? dwanaście normalny, a osiem ulgowa, a dzieciaki do piątego roku życia nie płacą, czyli plus czwóreczka od audioprzewodników, przy czym zapłaciliśmy za cztery, a dostaliśmy pięć. A Krzysiek yy, oprzedł system. Jest po prostu kozakiem. Asia, ty co tam ciekawego słyszysz?
Przejazd zamykany był solidną bramą.
Hmm?
Hmm. To będzie najbardziej cicha wycieczka, jaką odbyliśmy z dziećmi.
Cicho, cicho.
Dobra, dobra, dobra. A tak wyglądał kiedyś ten zamek. Mhm. Czyli my jesteśmy tutaj. O, tu jest wejście. Ła, tu kiedyś rzeka płynęła. Teraz jest ulica. Gotycki detal architektoniczny, ale ładne to zobaczcie, z cegły wyrzeźbione. Cegła z odciskiem łapy psa. Ale wszyscy są wciągnięci. Numizmatyka. Coś dla mojego taty. Muszle. Coś dla mojej żony. Średniowieczne papierosy tu są. Nawet nie średniowieczne, bo to siedemnasty osiemnasty wiek. Tak to jest, jak nagrywasz film, a potem okazuje się, że zrobiłeś po prostu tylko jedno zdjęcie, nie? Więc pokrótce. Zeszliśmy pięterko niżej. Wszyscy mocno się wciągnęli w te audio przewodniki. Jesteśmy w fajnej komnacie, w której tu już króluje zupełnie inny temat. Bardziej jakieś takie militarne tematy. Tu jakieś kusze. Były takie piękne mecze i zbroje. Ładne to co? A to uwaga, ukryta sala. Myśleliśmy, że to jest tylko korytarzyk do windy, a to jest sala wystaw czasowych. Fotografia akurat. Przewodnik właśnie mi o tym mówi. Wstałem słuchawki i wzięto mi Jeremiasza. Czuję się teraz taki w ogóle wyzwolony. <laughs> Pan przewodnik mi powiedział, że poczeka teraz, aż pójdę dalej. Bardzo miły ten pan w słuchawkach. Ale jest element militarny też tutaj. Fotosnajper. Zastanawiamy się, czy spust migawki odpalał się przez naciśnięcie tego spustu. Jakąś salę musieliśmy e, pominąć, bo jest remontowana i przewodnik nas wyprowadził na dziedziniec zamku i mówi, że to jest jego ulubione miejsce. Fajnie tak nagle z piwnicy wyjść w tlen. Takie różne konstrukcje, po których można sobie chodzić i e, zwiedzać jakby to, co się dzieje pod stopami. W porządku. Wow, ale tu jest view.
Tu jest archeologiczny.
Ja, Janek odkrył, że tu można wejść. Zobaczcie, o tamten brązowy ludzik to Janek. Bo tam są schody na dół. Ale wypas, czyli będziemy to zwiedzać tylko z góry, ale to zejdziemy na dół. No pięknie. Jak, Krzysiek, oceniasz? Miejsce.
Pierwszy raz jestem w takim zamku i mi się bardzo podoba.
Tu jest tajemnicze zejście na dół. Czy może nie tajemnicze, ale myślałem, że nie będziemy mogli zejść tu na dół. Super. Tu jesteśmy teraz. Zeszliśmy z dziedzińca, tutaj dużo się działo i teraz nastąpił bardzo naturalny podział. Chłopaki idą schodami, a dziewczyny jadą windą. Czyli ładujemy się na basztę. Wieżę, basztę. Jaśmina zasłuchała się w audioprzewodnika na dziedzińcu i mówi: wiesz tata, chciałbym mieszkać na takim zamku.
No dobra, no. Pomyślę. Może kupimy jakiś taki zamek. Dmuchany chyba bardziej. <laughs> Wyremontujemy. Jesteśmy tu u góry i tu jest wyjście na wieżę, na które już tam Janek się grzeje, leci. A tu jest wyjście do jakiejś ekspozycji. Coś tu się rozbiegło, nie gdzie iść. Nie gdzieś. Rozdzielamy się. My idziemy na wieżę.
A gdzie ja?
Ale tu jest widoczek na jezioro przecudowny. Są dwie opcje. Możemy wejść metalowymi, stalowymi schodami tędy. Albo wejść takimi starymi, średniowiecznymi, ceglanymi schodami, które o wiele są bardziej strome. I tu jest zakaz schodzenia, tu można tylko wchodzić. Ponieważ są te schody za ciasne, żeby się tutaj minąć. I co jakiś czas tutaj można wyjść na te schody metalowe. Szukamy dalej. Tu są, tak, szukamy ceglanych schodków. <laughs>
Męczy mnie to iście.
Męczy cię to iście.
Gdzie jeszcze?
Wszyscy już przestali słuchać audioprzewodników, bo wieża to jest po prostu tutaj nasz główny cel. I po prostu już nic nie jest ważne. Grunt, że jesteśmy na wieży. Śmina chodzi w kółko. Co tu jest za widok?
Nie.
Przepiękny widok na Człuchów. Tym korytarzykiem to chyba sobie tak chodzimy naokoło. Teraz jedyne co nam zostało to stalowe schody, które zaprowadzą już nas na... Dokładnie, nam sam szczyt baszty. Idziemy, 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 idziemy i zobacz, co nam się ukazuje. O, ja cię sunę, nagle jesteśmy na powietrzu. Wow. A tu spotykamy Janka i Jonasza. O, super. Po to tu przyszliśmy. I widok na całą okolicę tu jest. O, dzwon. Ciekawe, ile ludzi wpadło na ten sam pomysł, co ja teraz zrobię. Czyli... Gdy już myśleliśmy, że mamy basztę za sobą, to okazało się, że z tego poziomu, gdzie zaczyna się winda na basztę w górę, można jeszcze, ale tylko schodami zejść na dół. Tu są różne ciekawe ekspozycje zbroi. Huzarska zbroja, jaka piękna. Krzyżacka, o ja cię sunę. Jakie tu jest zejście tą drabinką na dół, to bym zlazł. O kurczę. Czujecie to? A, przed wejście główne wychodzimy. To są te drzwi, które myślałem początkowo, że musimy wejść. No tak, właśnie. Skifa się trochę powiesiła tutaj, bo jest, ktoś tam się kłóci w ogóle, ale okej, nie to. Ogarniemy, bo chodzi o to, że już ogólnie głód się wdziera w rodzinę. Asia poszła tam karmić Jeremiasza. Tu poszedł Jonasz z Jankiem. Tam poszła Julka. A ja stoję tu.
Sama Julka?
Ty, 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 ty. Robin, Robin of Sherwood.
Dobra, przestań już.
Ładny tu taki parczek w koło, e, który jest resztką z zamku, coś tam, coś tam. No taka przestrzeń ładna, po prostu. Teraz aktualnie głosujemy, co pójdziemy zjeść na mieście, bo ponieważ nie działa nam lodówka w przyczepie, więc nie mamy za bardzo zapasów jedzenia. I póki co jest trzy na siedem za kebabem. Czy właściwie to na sześć, no bo Jeremiasz nie głosuje. Musi być demokracja, słuchajcie, musi być. Jula, jesteś za kebabem? Mamy cztery głosy na kebaba. Idziemy w to. Spada mi? Jeszcze raz musisz mi zrobić.
Dobrze.
Jaśmina mówi, że zaraz będziemy, będę wyglądał jak baba.
T.
Bo idziemy do kebabu, który nazywa się Alibaba. Zrób ze mnie, zrób ze mnie babę.
Alibaba. Mhm.
Mhm, Alibabę. Wylądowaliśmy z powrotem na miejscówce, a teraz jesteśmy przy pomoście i mówię szeptem z dwóch powodów. Po pierwsze, tutaj śpi Jeremiasz, a druga kwestia, o której mówię tak po cichu, to tam Krzysiek łowi ryby. Idziemy zobaczyć, czy coś mu się udało złowić. Też bądźcie cicho. Słuchajcie, dobrze, że akurat mam rekord. Moi drodzy, jesteśmy świadkiem spektakularnego wydarzenia, ponieważ właśnie jak tu przyszliśmy, to yy, Krzysiek miał branie i złowił co? Płotka. Poszła.
Ej, widzę ją nadal.
Krzysztof, jakież to było humanitarne, że ją wypuściłeś.
Dalej łowimy.
Ja tak zawsze robię.
Brawo.
<laughs> Brawo dla Krzyśka. Całe YouTube teraz klaszczą. Wędkarstwo weszło na grubo. Janek postanowił z dziewczynami zbudować swoje wędki.
Idziemy po przynętę, czyli
Pokaż, z czego ty zbudowałeś wędkę?
z kawałka drewna, który znalazłem w lesie.
Sznurek?
Sznurek, szyszka, pieniądze i tu są pieniądze, pięć groszy.
To jest, rozumiem, że to jest spławik? Jako obciążnik.
I srebrna taśma pożyczona od wujka. Dziękuję bardzo.
Brawo wujek. Za ideę wędkarską i za srebrną taśmę wujek jest w szoku. Mówi, to ja wydałem pięć stów na wędkę, a tu można tak. Trzminko, nie płacz.
Chodź, pogramy razem w grę.
Moi drodzy, takie właśnie emocje towarzyszą nam w związku z tym, że musimy stąd wyjechać. Było nam tutaj dobrze posiedzieć, było nam tutaj dobrze, ponieważ byliśmy tutaj z Krzyśką, Dorotą, Kingą i Oliwką. Było nam tutaj dobrze, bo wyjechaliśmy wreszcie po kilku miesiącach.
Eee, no i dlatego jest nam trochę smutno stąd wyjeżdżać. Nie chce nam się, trochę nam smutno wracać do codzienności, wiecie, to taki ten przygniot. Eee, smutno mi też trochę z tego powodu, że mam pewne przemyślenia na temat tego wyjazdu, coś się zmieniło, pewne rzeczy są trudniejsze, ale o tym chyba teraz tu nie będę mówił, może kiedyś, nie wiem. Pewne rzeczy musimy sobie przemyśleć, zastanowić się, jak się zorganizować, co zrobić, jak wyjeżdżać. Zdradzę wam tylko, jakby jeśli chodzi o nasze plany, mamy cały lipiec wolny i chcielibyśmy go przynajmniej, takie było wstępne założenie, poświęcić na poturlanie się gdzieś tutaj po Polsce, może gdzieś za granicę, no różne plany. Ten wyjazd miał troszeczkę to jakby zweryfikować, na ile jesteśmy przygotowani do egzystowania w przyczepie w siedem osób. No i są w związku z tym w naszych głowach różne myśli. Dobra. Taki jestem trochę rozrzucony w głowie. Eee, tyle. Trzymajcie się. Pa. Wyjeżdżajcie na dziko. <laughs> Sentencja na koniec.